Siostry i bracia, przed nami ostatnia niedziela roku liturgicznego, uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. By dobrze wejść w tę dzisiejszą liturgię, warto przyjrzeć się całemu kontekstowi, jaki daje nam dwudziesty piąty rozdział Ewangelii w redakcji Świętego Mateusza. Dwa tygodnie temu słyszeliśmy o uczcie weselnej, o kobietach, które czekają na, na przyjście Pana Młodego z pełnym orszakiem, przede wszystkim w towarzystwie Panny Młodej, by, by rozpocząć wesele. Kilka z tych kobiet jednak nie miało w swoich lampach oliwy. Okazało się, że zabrakło im relacji, przyjaźni, a tego nie da się pożyczyć. Poszły gdzieś szukać, zgubiły się, pogubiły się w życiu. Zamiast liczyć na miłosierdzie, pobiegły, by, by jakoś zasłużyć na wejście do domu weselnego. Nie udało się. Tydzień temu usłyszeliśmy przypowieść Jezusa o człowieku, który wyruszył w podróż, ale wcześniej rozdzielił między niewolników swój majątek. Ten bardzo konkretny ciężar, bezcenny ciężar. I oczywiście wiemy, że, że chodzi tutaj o doświadczenie życia, o łaskę, która dla niektórych wydaje się być ciężarem i odsuwają ją jak tylko się da, a niektórzy potrafią tę nawet ciężką łaskę pomnożyć. Potraktują ją jak błogosławieństwo, jako błogosławieństwo, jako najlepsze życzenie. I rzeczywiście wtedy ta łaska owocuje. A dziś słyszymy o powrocie tego, który dał nam w dzierżawę nasze życie, który ogarnął nas i ogarnia nieustannie swoim błogosławieństwem. Przychodzi, by, by przyjąć wszystkich, którzy rozpoznali Jego obecność do Królestwa. Chodźcie, błogosławieni mojego Ojca, stańcie się dziedzicami Królestwa przygotowanego dla was od założenia świata. I oczywiście nasze myśli od razu uciekają w tym kierunku, który wydaje się podsuwać nam i podpowiadać dzisiejsza Ewangelia, że mianowicie chodzi o to, aby być dobrym dla innych. To naturalnie prawda. Należy być dobrym dla innych. Te wszystkie uczynki miłosierdzia, które słyszymy później wymienione przez Jezusa, one są niezwykle istotne, są niezwykle ważne. Ale zdziwienie powinien budzić fakt, że owi wybrani lub potępieni sami są zdziwieni. Kiedyśmy Cię widzieli potrzebującym i usłużyliśmy Tobie, albo nie zwróciliśmy na Ciebie uwagi. I wtedy pada odpowiedź Jezusa.
Oświadczam wam, że ile razy robiliście coś dla jednego z tych moich najmniejszych braci, dla mnie robiliście. Kto jest najmniejszym bratem Jezusa? Może właśnie o nas chodzi. Czy mamy takie poczucie, czy mamy takie przekonanie, czy takie jest doświadczenie naszego życia, że jesteśmy tymi najbliższymi dla Jezusa? Czy jesteśmy rodziną Jezusa? Umiemy tak o sobie mówić, lubimy często tak o sobie mówić, ale czy taka jest prawda? Czy takie jest właśnie nasze codzienne istnienie, nasze funkcjonowanie w rodzinach, w pracy, gdziekolwiek? Czy ci, którzy się z nami spotkają, mogą o nas powiedzieć: tak, to jest człowiek Chrystusowy. To jest ktoś, w kim widać obecność Boga. Dlatego bardzo ważne jest, aby połączyć dzisiejszą Ewangelię ze słowami Jezusa wypowiedzianymi również w redakcji Świętego Mateusza dwadzieścia rozdziałów wcześniej, kiedy Chrystus patrzy na swoich najbliższych, na swoich uczniów i mówi: szczęśliwi jesteście, błogosławieni jesteście, gdy, no właśnie, gdy ma się czyste serce, gdy nie krzyczy się za mocno i nie walczy tak bardzo o swoje, gdy można okazać miłosierdzie, gdy kocha się tych, którzy na tę miłość tak po ludzku nawet nie zasługują i tak dalej, i tak dalej. To jest świadectwo o najmniejszych braciach Jezusa. I dobrze jest przyjrzeć się dziś sobie samemu, zobaczyć to słowo jako lustro, przejrzeć się i sprawdzić, jak bardzo do Chrystusa jesteśmy podobni. Do Chrystusa Króla, do Chrystusa Sługi, do Chrystusa jedynego Zbawiciela człowieka.